Ej, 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 heja, heja. Linka się zaplątała. Zaraz poczekamy, może mocniej. Czekamy, czekamy, tak, coś się dzieje. No. Biegnie Lara. Ej, ej, Vixiu, naprzód, naprzód, Vixen, Vixen, no, heja. No, naprzód, dawaj, chodź, Reksiu, chodź. No chodź, do tyłu, nie w tą stronę, dawaj, no, dawaj, śliczny psiaki. Jupi, jup, hop, hop, hop. Śliczny, tak. Biegnie Larcia z Wixem z przodu. Reksiu z Suri z tyłu. Suri ma najlepszy speed na starcie. Reksiu merytowany dzisiaj biega z nami. Vixiu dostał dzisiaj za zadanie być liderem z Larcią. Jedziemy w Olmontach. Mam nadzieję, że wszystko słychać. Jedziemy w Olmontach. Ej, ej, ej. No tak. Dobra, koniec.